Hej! Dzisiaj witamy Was na Zosia Marysia Beauty i robimy to, co zwykle robi Aga Grzelak, czyli zamianę kosmetyczek.
To jest twój krem, tak?
Tak.
<gasps> Wow.
To nie jest zatyczka od niego.
<laughs> Bitch.
Ale chciałam coś dać, żeby się nie wylało.
It's giving krzywa wieża w Pizie.
Nie, czekaj! Czekaj!
Jak on się nazywał?
O nie!
Ja zapomniałam! Draided!
Addison, stay hydrated.
Hi.
Yeah. Hydrated.
Hydrated? What?
Jakaś taka żółta jestem strasznie w ekranie.
Jedną pompkę. Okej, koniec. I teraz tak, bierz sobie drugim palcem.
To wszystko jest na całą twarz?
Tak.
To ty się załamiesz. No. No.
Tyle?
Tak. I dwoma palcami.
What the fuck, ile tego jest!
Ej, nie widziałam nigdy tego.
Pokazywałam ci to.
Nie, przysięgam nie. Tylko nazwali to ten styk, a tam...
Co ja robię u ciebie pierwsze?
A, korektor. A ja?
Brwi.
A gdzie masz brwi?
Na samym dole pewnie.
Tu, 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 tu.
Tung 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 sahur.
<laughs> Czekaj, jak hinduskie, kurde. Jezus Maria, żółtko na twarzy!
Hi sisters, James Charles here and welcome back.
To jest dosłownie mój kolor mojej ściany! What the flip? Czy co?
Jeszcze?
Teraz korektor. Nie korektor, bronzer.
O, a.
As no, I promise, like, and
Zosia! Nie zrobiłam, przysięgam, przysięgam, ja tylko to odkręciłam. Pokaż to.
Raz, dwa. O, nawet dobrze działa. No jaki śliczny kolor.
Czemu ty sobie... Ale nie rozjaśniasz sobie pod powiekami. Pod powiekami, pod oczami.
Ja mówię o twoim.
Aha.
Child. Anyway, so.
Co ja teraz robię?
Róż. Nie, jest tan stick, tan stick, tan stick.
Okej. Okej, jak się to używa?
Jojo! Have you learned nothing?
A, czyli to jest bardziej kontur, bo ja robię bronzer.
Jedziesz. Tak? I z drugiej strony.
Tak?
Pokaż. A, może być.
Co za krytyk z ciebie.
Lepiej, kurde, nie będzie.
Pokaż mi. Teraz to już w ogóle tak zrobiłaś, że nic nie widać.
Co ty opowiadasz?
Tu jest ładnie. Mamy. Dobra, ja ci to...
No.
Uważaj! On jak jest... Wow!
Ja się zamieniam w Pinkie Pie, Boże!
Nie, no i właśnie źle zrobiłaś.
Czemu?
Ja ci powiedziałam tu i tu, a nie tu. Połączyłaś to wszystko i teraz wyglądasz, jakbyś się zesrała. Co ja mam robić dalej?
Róż.
I gdzie?
Do góry. Do góry. I
Uuu. Slay. A nie, jeszcze bronzer na mokry na nosek zapomniałam. Wyciągasz mi tą gąbkę tam. Musisz wyssać.
Jakby mi się ktoś zesrał na nos.
Pokaż bronzer wszystkim. Jak ty trzymasz dziwnie ten pędzel.
Oui, oui, baguette.
Co ja mam robić dalej, bo siedzę tak trochę.
Puder.
Zabiję się, przysięgam.
Wszędzie, tylko nie tam, gdzie jest krusz. Krusz? Kruszwil. Ja jestem taką pudernicą.
Błagam.
I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony.
To jest po prostu specjalnie dla ciebie, bo ja tego nie robię.
Okay.
Dlatego, że ja mam pieprzyki w tamtych miejscach, ale to jest bardzo ważne. Więc musisz zrobić tak.
Tu, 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 tu.
Tung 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 sahur.
I tu.
Jakiś specjalny robisz rytuał?
Tak. Tylko że nie wiem, czy ty go odtworzysz.
Excuse me, bitch!
Okej, podkręcasz najpierw same końcówki. Nie, całość. Okej. I musisz zrobić tak, że poczujesz, że podkręcasz te rzęsy tutaj. Tak troszeczkę.
A ja tak nie umiem chyba.
Zmieniasz. No, Te tu.
Dobra, nie, poczekaj, ale które rzęsy? Te ostatnie.
Ostatnie. I potem wracasz z powrotem i podkręcasz coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej do góry.
Robisz brwi tak samo jak ty. Tak samo jak ja.
A, no dobra. Zaczynasz nienormalnie, tylko najpierw robisz sobie o tak na samych końcóweczkach. Tak o, a potem dopiero całość.
Jakaś druga warstwa czy coś?
No tak, dolne rzęsy.
O nie!
Nasze kamery przyglądały się temu drapieżnikowi przez wiele godzin. I gdy już myśleliśmy, że rozumiemy jego skomplikowane rytuały i zachowania, zawsze nas zaskakiwał.
To dajesz na same połówki jakby od połowy do góry.
Okej.
W oko sobie to wsadzasz tego.
Okej.
A usta?
A usta, no tak.
Mogę tak zrobić Draden? Draden? Ty tak nie robisz?
No przecież będziesz cała świecić!
Nie! Nie będę, nie będę, nie! Woda się wchłania!
Cała powieka i tu wychodzisz. Tylko delikatnie.
Oh my God.
Ciągle myślę, że ktoś tam siedzi. Bardzo się tego boję.
Gdzie?
Tam.
You're not stupid, Karen. No, I am actually.
Tyle wystarczy?
Tak, kreska. Get on your knees and bark like you want it. Oh, maga.
Co nam się najbardziej podoba, co nam się najbardziej nie podoba?
Najbardziej mi się podoba kontur i... Najbardziej mi się nie podoba kontur i bronzer, a najbardziej...
Przez te chemikalia, które są w moim makijażu i się mózg zaparował.
<laughs> Tak, a najbardziej mi się podoba usta i kreski.
Usta ci się jednak najbardziej podobają?
No, jeżeli muszę wybierać, to nawet bardziej niż rzęsy. Rzęsy mi się tak nie podobają. Strasznie mi się nie podobają.
Czemu mnie to boli? Bardzo mnie to boli, naprawdę. Brwi mi się <laughs> podobają.
O, mi też się podobają brwi, no.
Brwi mi się podobają. Podoba mi się kolor różu.
Okej. Tararara, tararara.